No i dało radę zarejestrować. Dało radę zarejestrować. W takim razie chyba jeszcze pójdę na spacerek, bo naprawdę ładny dzień dzisiejszy. I Maryla tam już w tym swoim remoncie też miała kłopoty, ale może jako tako dociągnie tą ostatnią robotę w ubikacji przy spłuczce. I może zaraz będzie dawała znać, że też za chwileczkę wyjdzie na spacer po tych męczarniach remontowych z zakładaniem wodomierzy. Dobrze, to chyba ja torebkę zostawię i jednak chyba pójdę na ten spacerek, bo spacer to jest spacer, zwłaszcza że pięty sobie posmarowałem i rozchodzą się. Także no, mama, no właśnie, że będzie miał troszeczkę później ten drugi posiłek. Ale pomarańcza teraz zjadła. Jakby była głodna, to mogła sobie jeszcze brać mandarynki. Ajajaj. No jestem w parku teraz. Poniatowskim. Tutaj hotel przy Nałęczowskiej. A za hotelem pawilon handlowy, to jedyny pawilon handlowy na Starym Osiedlu. Dawniej, jak jeszcze na Modrzejownej nie było tutaj bloków, tych trzech, tego bloku Hanki, bo teraz mamy na Starym Osiedlu 3 punkty, 3 sklepy. No a tam w tym pod Hanką jest tam kilka jeszcze, jest mięsny, ale dawniej to tylko tam był. Dobra, i ja teraz już zbliżam się, no tutaj przychodnia, tam hotel Tukan, no i tutaj budynek szkoły, obecnie urząd miejski, dawniej liceum, no ale też i podstawówka, dopóki nie wybudowali tamtej podstawówki, także też tutaj była podstawówka. Pójdziemy na spacerek, bo aż się chce pospacerować. Chociaż ta lewa noga tak troszeczkę, troszeczkę. To przychodnia nasza. Na Starym Osiedlu, druga jest na Młodzieżowej. Na Nowym.
No już jest zachód słońca. Albo nawet po zachodzie słońca już będzie kilka minutek. Także jednak pójdziemy na spacer. Oj, pójdziemy na spacer, bo troszeczkę na brzuszku się odkłada. I trzeba dbać o kondycję. Zwłaszcza, że od samego początku dzisiaj dużo spraw załatwiłem, bo tak rano dzwonię najpierw do Sylwii i przekładam wizytę Sylwia bez udziału doktora Grzesia. Przekłada mi z 18 stycznia na 11 maja rozpoczęcie prac nad szkieletówką. Pięknie, bo w maju będzie już można nawet w krótkich spodenkach jechać, ale w każdym bądź razie już te podróże majowe będą. A no teraz jeszcze mamy też rozwój tej nowej piątej fali, czy czwartej, czy piątej, z tym omikronem, związanej z omikronem. Minąłem 11. Teraz 3. Nie. Tak, teraz jest 13. Nie, to jest 11. To tam 9 była. To jest 11. A teraz dochodzę do 13. I tutaj ścieli suche drzewo, także wczoraj ścinali suche drzewo na Starym Osiedlu. Ajajaj. I tutaj ścieli suche drzewo. No. Dobra. Dobra, jestem przy 13. I zasuwam teraz. Zasuwam do 11 listopada. O, już jestem na 11 listopada. Tu coś sobie okienko zrobię od południa. Także i u nas można by było zrobić, ale u nas na las to troszeczkę niebezpiecznie. I tego słońca to tyle będzie co nic. A tutaj jeszcze od ulicy to mamy możliwość tego słońca jeszcze złapać. Troszeczkę. Ale też wnuczek robił babci i zrobił okno i babcia zaraz się zabrała.
Też tym okienkiem się nie nacieszyła. No i tutaj pięknie pomalowana czternastka. Nasz sąsiad od zachodu. Aż miło. A nasz zaraz będzie pasiak. Więzienno-obozowy pasiak. Z czerwonokrwistymi płatkami na byka indyka. I pomimo przestróg moich, żeby nie robić pasiaków, Zbysio nie dopilnował malarzy. I mamy pasiak. Dobra, to ja torbę zostawiam i zaraz uciekam w las.